Cześć, ja jestem Daniel, a Was zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka Gram TV News. Jedziemy. Na łamach serwisu polskigamedev.pl pojawił się interesujący, aczkolwiek niekoniecznie pozytywny raport na temat rozwoju Dying Light 2 oraz sytuacji panującej aktualnie w studio Techland. Dziennikarze zapytali członków zespołu pracującego nad grą o plotki na temat rzekomego przejęcia studia przez Microsoft. Wrocławianie zaprzeczyli zarówno w rozmowach prywatnych, jak i oficjalnie, podkreślając, że są niezależnym deweloperem oraz wydawcą. Znacznie bardziej niepokojące okazują się jednak wypowiedzi deweloperów na temat atmosfery w pracy oraz stanie rozwoju gry Dying Light 2. Pięciu pracowników przyznało, że nie wierzy w tegoroczną premierę gry. Pojawiły się również kolejne wypowiedzi na temat atmosfery panującej w studio. Krótko mówiąc, na pewno nie jest kolorowo. Dziennikarze otrzymali oczywiście sprzeczne ze sobą stwierdzenia, bowiem jedni twierdzą, iż gra jest dosłownie totalną rozsypką, inni przyznają, że raczej są już przy końcu i mają technologię, combat oraz gameplay. Najprawdopodobniej największym problemem są obecne fundamenty. Na koniec redakcja przyznaje, że krótko po rozpoczęciu rozmowy z pracownikami Techlandu zespół otrzymał nawet specjalną wiadomość mailową, w której to dział PR przestrzegał przed bezpośrednim kontaktem z dziennikarzami. Jednocześnie ekspertka od PR-u zapewnia, że twórcy posiadają Vertical Slice'a, który został stworzony 4 lata temu i można w niego grać. Jak podsumowuje kolejny deweloper Mark Albinet, nie chcemy zrobić tego, co zrobili inni, ale coś innowacyjnego, a zarazem zachować dziedzictwo Dying Lighta. Sęk w tym, że innowacja oznacza research, próby i błędy, co można odczuć przy zmianie kierunku. Mamy już formułę, którą przetestowaliśmy i która jest funkcjonalna. Teraz wdrażamy i balansujemy. Cóż, pozostaje więc mieć nadzieję, że sytuacja zostanie opanowana. Być może pamiętacie, a być może nie, ale 8 lat temu zespół Ubisoft Montreal pracował nad Prince of Persia Redemption. Był to jednak projekt, który ostatecznie nigdy nie ujrzał światła dziennego, nie dostając nawet szansy na zaistnienie. Co ciekawe, wówczas w sieci pojawił się materiał z gry. Zobaczyło go jednak niewiele osób, bowiem był dostępny wyłącznie dla tych, którzy posiadali bezpośredni link do filmu. Jeden z użytkowników YouTube'a ostatecznie dotarł do nagrania i postanowił je upublicznić. Z oczywistych względów oprawa nijak ma się do współczesnych standardów. Jeśli jednak weźmiemy pod uwagę fakt, że tytuł miał zadebiutować na sprzęcie poprzedniej generacji, to mógłby być naprawdę sporym sukcesem. Zresztą ocencie sami, koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Właśnie dowiedzieliśmy się, kiedy na rynku zadebiutuje Crucible, czyli wieloosobowa strzelanka osadzona w realiach science fiction dla maksymalnie 12 graczy. Za stworzenie produkcji odpowiada Amazon Game Studios, zespół, który wcześniej był znany jedynie z produkcji mobilnych na urządzenia z systemem iOS oraz Android. Tymczasem postanowił wkroczyć na rynek wysokobudżetowych produkcji ze swoją darmową grą akcji. Premiera Crucible odbędzie się już 20 maja bieżącego roku. Wówczas tytuł zostanie udostępniony wyłącznie na komputerach osobistych w sklepie Steam, a już w dniu premiery gracze otrzymają dostęp do dziesiątki różnych bohaterów oraz trzech trybów rozgrywki: Heart of the Hives, Harvester Command oraz Alpha Hunters. Pierwszy tryb jest zabawą 4v4, gdzie dwa zespoły muszą stawić czoła potężnemu bossowi. Drugi tryb, czyli Harvester Command, pozwoli na rozgrywkę 8 vs 8, podczas której drużyny muszą wykradać sobie nawzajem pokłady esencji. Ostatnim trybem jest Alpha Hunters, czyli Battle Royale na mniejszą skalę. Udział w grze bierze bowiem 8 dwuosobowych zespołów. No i jak myślicie, czy Crucible osiągnie sukces?
Dajcie znać w komentarzach. Po oficjalnym ogłoszeniu Assassin's Creed Valhalla ludzie związani z projektem zdążyli już udzielić licznych wywiadów, w których to ujawniają kolejne strzępki informacji na temat gry. Odważne deklaracje na łamach GameSpotu złożył scenarzysta Derby McDavid, według którego styl narracji w tym tytule będzie iście przełomowy. Podchodzimy do narracji w tej grze w bardzo unikatowy sposób, mówi. Sądzę, że będzie to jeden z wyróżników gry, stwierdził. Struktura narracji jest bowiem inna, bazuje na konstruowaniu doznań fabularnych w sposób, jakiego nie widziałem dotąd w żadnej grze, która przychodzi mi na myśl. Z całą pewnością będzie to unikatowa struktura fabularna dla fanów Assassin's Creed'a. Przynajmniej tak zapewnia. Dalej możemy przeczytać. Poszedłbym jednak o krok dalej i odważył się powiedzieć, że czegoś takiego nie było jeszcze w żadnej grze. Nie sądzę, że ludzie kiedykolwiek doświadczyli fabuły w taki właśnie sposób. To, jak się prezentuje odbiorcy, jak on ją pochłania, jest naprawdę wyjątkowe. Kluczowa była chęć eksperymentowania z innym sposobem prezentowania graczom informacji i prowadzenia ich po świecie, dodał tajemniczo. Konkretów McDavid niestety nie przedstawił, ale jego zapowiedzi brzmią co najmniej intrygująco. Assassin's Creed Valhalla trafi na rynek jeszcze w tym roku. Wcześniej twórcy gry zapewnili, że tym razem pozwolą odbiorcom w większym stopniu skupić się na głównej linii fabularnej. Jeszcze niedawno przybliżyliśmy Wam nowinki ujawnione zarówno w oficjalnym raporcie finansowym EA za pierwszy kwartał 2020, jak i podczas późniejszego spotkania z inwestorami. Wśród nich pojawiła się oficjalna zapowiedź zremasterowanego wydania, które pojawi się na rynku jeszcze przed końcem 2021 roku. Te, zdaniem redakcji VentureBeat, jest długo wyczekiwanym przez fanów remasterem Mass Effect Trilogy. Niestety nie pojawiły się żadne dodatkowe informacje, które mogą to potwierdzić, więc na razie należy do omawianych rewelacji podejść z dużym dystansem. Ostatecznie wydanie Mass Effect Trilogy Remastered nie byłoby wcale zaskakującym ruchem ze strony Electronic Arts. Fani już od dawna proszą o usprawnione wydania uwielbianej serii, inwestycja jest obarczona małym ryzykiem, a na profilach marki od dłuższego czasu pojawiają się rozgrywki trylogii Komandora Sheparda. Zdaniem VentureBeat zremasterowana trylogia Mass Effect zadebiutuje zarówno na konsolach obecnej, jak i nowej generacji. Gdy tylko pojawią się dodatkowe informacje, to z pewnością się o tym dowiecie. Jeszcze chwilę temu wydawało się, że niebawem zostaniemy uraczeni zapowiedzią Total War Warhammer 3. Nic bardziej mylnego. Creative Assembly owszem, ogłosiło nową grę ze swojej ulubionej serii, ale Total War Elysium nie hołduje korzeniom cyklu. Będzie to bowiem kolekcjonerska gra karciana free to play. Total War Elysium inspirowana jest innymi karciankami takimi jak Legends of Runeterra, Magic the Gathering Arena czy Gwint. Twórcy obiecują mnóstwo taktycznej rozgrywki, konieczność zbudowania dopracowanej w najmniejszych szczegółach talii oraz rzecz jasna odwołania do klasycznych Total Warów. Ta gra sygnalizuje otwarcie się Total War'a na nowe gatunki przy jednoczesnym dochowaniu wierności swej strategicznej formule, zapewnia Creative Assembly w komunikacie prasowym. Na kartkach znajdą się słynni przywódcy z różnych okresów historycznych, o jakie w przeszłości zahaczał Total War. Już w tym miesiącu Total War Elysium trafi na urządzenia przenośne. Premiera na komputerach osobistych zaplanowana jest zaś nieco później, jednak jeszcze w tym roku kalendarzowym. PC-towcy mogą się natomiast zapisywać na zamknięte beta testy. I tym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, dajcie łapkę w górę, a my słyszymy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!